Jakub Perkowski, ekonomista, przedsiębiorca, działacz społeczny i polityczny. Kandydat na urząd prezydenta RP w 2025 roku. Jego celem jest budowa silnej gospodarki, wsparcie dla przedsiębiorców oraz dążenie do suwerenności energetycznej Polski. Perkowski od lat angażuje się w sprawy publiczne. Kandydował do Parlamentu Europejskiego, by reprezentować interesy Polski na arenie międzynarodowej. Jako ekonomista i przedsiębiorca rozumie potrzeby polskich firm i dąży do stworzenia sprzyjających warunków do ich rozwoju. Jego program wyborczy to gospodarka oparta na innowacjach, silne wsparcie dla przedsiębiorców oraz dążenie do niezależności energetycznej. Jak mówi sam kandydat, silna Polska to gospodarczo niezależna Polska. Jakub Perkowski to jeden z kandydatów na urząd prezydenta RP w 2025 roku. Jakie jego propozycje są dla Ciebie najważniejsze? Sprawdź więcej informacji w opisie i zdecyduj sam.